Dzień dobry, witam Cię na kanale Przebojowa Polka. Tutaj Joanna Michulka. Dzisiaj nadaję do Ciebie jak zwykle z Irlandii, w której mieszkam już od 5 lat. I chciałam Cię serdecznie zaprosić na grudzień ze świętami w różnych częściach świata. Będą to krótkie rozmowy, które przeprowadziłam z Polkami, które były już gościniami na moim kanale albo będą gościniami na moim kanale i opowiedzą nam, jak wyglądają święta w ich krajach, czy w ogóle je się obchodzi, czy są jakieś tradycje, które są typowe dla danego kraju. Czasami podpytuję je też także, jak wyglądają święta w domu mojej gościni, która mieszka poza Polską. Mam nadzieję, że ten cykl Ci się spodoba i dzięki temu zostawisz dla mnie łapkę w górę albo subskrypcję i zostaniesz ze mną na dłużej, bo jak zwykle w każdą niedzielę pojawia się nowa rozmowa z cudowną Polką, która mieszka poza Polską. I ja oczywiście staram się dla Ciebie przygotować jak najbardziej atrakcyjne rozmowy. I cieszę się bardzo, że jesteś tu ze mną. Dziękuję Ci za to i mam nadzieję, że grudzień będzie dla Ciebie takim miesiącem celebracji Świąt Bożego Narodzenia na Twoich własnych zasadach i w taki sposób, jaki Ty lubisz. Dziękuję Ci bardzo, że jesteś ze mną. Pozdrawiam Cię ciepło i zapraszam do oglądania Świąt Bożego Narodzenia na kanale Przebojowa Polka.